Dzień dobry. Nazywam się Barbara Stelmachowska. Jestem absolwentką Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu na kierunku projektowanie mebla. Podczas projektowania zawsze staram się pamiętać o tym, by produkt, który tworzę, był, był czymś więcej niż po prostu ładnym przedmiotem. Według mnie design jest dziedziną, która ma ogromny wpływ na bardzo, bardzo wiele sfer życia. Może zmieniać, kształtować przestrzeń publiczną, tworzyć nowe trendy, czy też w bardzo bezpośredni sposób wpływać na sposób, w jaki żakujemy na co dzień. Mój projekt dyplomowy Kuchnia Zero to projekt przenośnej, modułowej kuchni stworzony z myślą o imprezach plenerowych związanych z jedzeniem. Mebel ten można w bardzo łatwy sposób rozłożyć i złożyć, przez co jest również łatwy w transporcie. Poza aspektem czysto funkcjonalnym, mój projekt niesie w sobie także wartość społeczną. Według mnie wspólne gotowanie i wspólne jedzenie jest medium, które naprawdę może łączyć ludzi.